dziesiątego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. Druga wojna światowa. Holandia. Nazistowskie Niemcy najeżdżają Holandię, a niemieckie siły powietrzne Luftwaffe wykorzystują spadochroniarzy do zdobycia punktów strategicznych i wsparcia natarcia wojsk lądowych w całym kraju. Inwazji towarzyszy intensywne bombardowanie Rotterdamu, które czternastego maja kończy się zniszczeniem całego historycznego centrum miasta. Ponieważ Niemcy grożą zbombardowaniem miasta Utrecht w ten sam sposób, siły holenderskie poddają się następnego dnia. Tego samego dnia fanatyczny holenderski nacjonalista zostaje uwolniony z więzienia przez nazistowskich okupantów. Wykorzystując tę okazję, z niezachwianą lojalnością angażuje się w działalność nowego reżimu. Staje się jednym z najpotężniejszych głosów nazistowskiej propagandy w Holandii. Najpierw jako redaktor oficjalnych publikacji reżimu, a wkrótce potem jako sekretarz generalny Departamentu Informacji Publicznej i Sztuki. Z tego stanowiska nieustannie pracuje nad zalaniem holenderskiego społeczeństwa ideologią faszystowską, uciszeniem sprzeciwu i gloryfikacją nazistowskiej sprawy. Nazywa się Hermanus Reydon. Hermanus Haak Stenhart Reydon urodził się szóstego grudnia tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego szóstego roku w miejscowości Voorschoten w Holandii. Ukończył studia w Utrechcie, uzyskując w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku dyplom z prawa, a następnie poślubił Wilhelminę Angenitę Haak Stenhart. Reydon był zdeklarowanym narodowym socjalistą, który gloryfikował chłopstwo jako istotną cechę charakterystyczną ludu germańskiego. Wiosną tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku wstąpił do Narodowo-Socjalistycznego Ruchu Holenderskiego N S B, holenderskiego odpowiednika niemieckiej partii nazistowskiej, otrzymując numer członkowski dwieście pięćdziesiąt dwa. Od pierwszego lutego tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku Reydon był przywódcą okręgu N S B w Amsterdamie. N S B została założona czternastego grudnia tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego roku przez Antona Musserta i Cornelisa van Heelkerkena. Wzorowana na niemieckiej partii nazistowskiej N S B, promowała autorytarne przywództwo, nacjonalizm i antykomunizm. Początkowo partia unikała otwartego antysemityzmu, aby zyskać szersze poparcie i w pierwszych latach działalności udało jej się zdobyć niewielką rzeszę zwolenników, zwłaszcza wśród klasy średniej i byłych oficerów wojskowych, rozczarowanych holenderskim systemem parlamentarnym. Jednak w połowie lat trzydziestych dwudziestego wieku N S B jeszcze bardziej zbliżyła się do prawicy, przyjmując rasistowską i antysemicką retorykę nazistów.
Zmiana ta zraziła wielu wcześniejszych zwolenników, ale zbliżyła ideologię partii do jej niemieckiego odpowiednika. N S B nigdy nie stała się ruchem masowym w Holandii. W wyborach tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku uzyskała prawie osiem procent głosów, co stanowiło jej szczyt popularności. Do tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku partia straciła już wielu sympatyków i uzyskała jedynie cztery procent głosów w wyborach parlamentarnych, co spowodowało jej marginalizację na holenderskiej scenie politycznej. Ze względu na coraz bardziej radykalne poglądy i sprzymierzenie się z Trzecią Rzeszą, stała się ona nieakceptowana przez większość holenderskiego społeczeństwa. Hermanus Reydon promował interesy partii poprzez dziennikarstwo, a w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku dołączył do zespołu, który przygotował pierwszy numer tygodnika N S B, Volk and Vaderland, co oznacza lud i ojczyzna, pozostając w jego redakcji do tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku. Przed wyborami powszechnymi w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku N S B założyła również dziennik zatytułowany Het Nationale Dagblad, czyli Codziennik Narodowy. Reydon był jego redaktorem politycznym do tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku, stając się później redaktorem naczelnym. Druga wojna światowa rozpoczęła się pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, kiedy nazistowskie Niemcy napadły na Polskę. W miarę eskalacji wojny Reydon został uznany za jedną z dwudziestu jeden osób najbardziej niebezpiecznych dla państwa holenderskiego. W rezultacie trzeciego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego roku został aresztowany przez rząd holenderski i osadzony w więzieniu w miejscowości Ooltgensplaat. Jego pobyt w więzieniu był krótki, ponieważ w następnym tygodniu nazistowskie Niemcy najechały Holandię, a rząd holenderski poddał się czternastego maja. piętnastego maja Reydon został zwolniony i powrócił do dziennikarstwa. Kontynuował pracę jako redaktor naczelny Het Nationale Dagblad do grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. Podczas gdy Reydon kontynuował swoją pracę dla reżimu, naziści umacniali swoją kontrolę nad Holandią, a wraz z nią nasilały się prześladowania ludności żydowskiej. W dniach dwudziestego drugiego i dwudziestego trzeciego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku siły niemieckie przeprowadziły nalot na dzielnicę żydowską w Amsterdamie, aresztując i deportując ponad czterystu żydowskich mężczyzn do obozów koncentracyjnych Buchenwald i Mauthausen. Reakcja Holendrów była wyjątkowa w okupowanej przez nazistów Europie.
dwudziestego piątego lutego rozpoczęli oni strajk lutowy, dwudniowy strajk generalny w proteście przeciwko nazistowskiemu terrorowi. Władze niemieckie brutalnie stłumiły tę akcję, a w jej następstwie nazistowska polityka uległa dalszemu zaostrzeniu. Zarówno władze niemieckie, jak i współpracujące z nimi władze holenderskie zaczęły izolować Żydów od reszty społeczeństwa. Ponad piętnaście tysięcy osób wysłano do obozów pracy przymusowej. Pozostali zostali skoncentrowani w Amsterdamie lub deportowani do obozu przejściowego Westerbork w północno-wschodniej części kraju. Żydzi z prowincji byli czasami wysyłani do obozów Vught. Tabliczki z napisem Wstęp wzbroniony dla Żydów pojawiły się w holenderskich miastach, w kawiarniach, na basenach, boiskach sportowych, w muzeach, bibliotekach i teatrach. Konfiskowano przedsiębiorstwa należące do Żydów oraz zajmowano ich osobiste kosztowności. Następnie dwudziestego dziewiątego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku Żydom nakazano noszenie żółtej gwiazdy Dawida na ubraniach. Każdy, kto został przyłapany bez niej po piątego maja, był aresztowany i wysyłany do Mauthausen, co powszechnie uznawano za wyrok śmierci. Deportacje rozpoczęły się w lipcu tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku. Ostatni pociąg z Westerbork do Auschwitz odjechał trzeciego września tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. W miarę jak polityka terroru rozprzestrzeniała się po całym kraju, rola Reydona w ruchu sprzymierzonym z nazistami nadal rosła. Został członkiem partyjnych rad ogólnej, politycznej i propagandowej. Reydon kierował również działaniami N S B w zakresie edukacji teoretycznej i odpowiadał za kształcenie rolników przez Nederlandschen Landstand, organizację rolniczą sprzymierzoną z nazistami. Jako lojalny ideolog odegrał kluczową rolę w kształtowaniu przekazu i ram edukacyjnych N S B. dwudziestego ósmego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, po konflikcie między przywódcą partii Antonem Mussertem a sekretarzem generalnym Tobim Hedewagnem, Reydon został mianowany następcą Hedewagna. Objął stanowisko sekretarza generalnego Departamentu Informacji Publicznej i Sztuki, a także został prezesem Nederlandsche Kultuurkamer, kontrolowanej przez nazistów Izby Kultury Holenderskiej. Oficjalnie oba stanowiska objął pierwszego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, zyskując ogromny wpływ na sztukę, kulturę i propagandę w okupowanej Holandii. Nie utrzymał jednak tych stanowisk zbyt długo. Z powodu jego pronazistowskiej działalności holenderski ruch oporu podjął decyzję o zlikwidowaniu go.
dziewiątego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku Hermanus Reydon i jego żona Wilhelmina zostali zaatakowani w swoim domu przez członków holenderskiej grupy oporu C S sześć. Zabójca, neurolog Gerrit Willem Kastein, wszedł wcześniej do ich domu i zastrzelił Wilhelminę. Następnie czekał za drzwiami wejściowymi. Kiedy Reydon wrócił do domu, Kastein przyłożył mu pistolet do pleców i strzelił z bliskiej odległości. Reydon odniósł poważne obrażenia i nigdy nie wrócił do pełnej sprawności. Chociaż oficjalnie pozostał sekretarzem generalnym, jego obowiązki przejął Sebastian de Ranitz, starszy prawnik w departamencie. Wiceprzewodniczący N S B, Cornelis van Hemelkerken, twierdził, że Wilhelmina została zabita przez intruza, na którego powrót czekał Reydon, aby go zaatakować. Reżim potwierdził później, że Reydon odniósł kilka ran postrzałowych i miał niewielkie szanse na przeżycie. dziewiętnastego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, zaledwie dziesięć dni po ataku, Kastein został aresztowany podczas nalotu na kawiarnię w mieście Delft. Podczas przesłuchania przez niemieckie służby bezpieczeństwa w pokoju przesłuchań, pozostawiony sam, wyskoczył, nadal skuty kajdankami i przywiązany do krzesła, z okna na trzecim piętrze. Po upadku doznał złamania czaszki i zmarł kilka godzin później. Hermanus Reydon miał czterdzieści sześć lat, kiedy zmarł w wyniku odniesionych obrażeń dwudziestego czwartego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku w mieście Leiden w południowej Holandii. Dwa dni później sala w Departamencie Informacji Publicznej i Sztuki w Hadze została przekształcona w salę żałobną, w której ciało zostało wystawione na widok członków N S B i nazistowskich urzędników. Jego pogrzeb odbył się dwudziestego ósmego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku i wzięły w nim udział wysoko postawione osobistości, w tym Anton Mussert, komisarz Rzeszy, Arthur Seyss-Inquart, przywódca S S Hans Albin Reiter i nazistowski propagandysta Wilhelm Ritterbusch. Po ceremonii ciało Reydona zostało przewiezione pociągiem do miejscowości Lunteren, gdzie zostało pochowane obok jego żony, która została tam pochowana tego samego roku. Atak na rodzinę Reydonów wraz z zabójstwem generała Hendrika Seyffarta kilka dni wcześniej wywołał serię brutalnych represji ze strony reżimu nazistowskiego. W ramach operacji o kryptonimie Silbertanne za każdego zabitego Niemca lub holenderskiego nazistę stracono trzech holenderskich cywilów, często intelektualistów lub znanych przeciwników okupacji nazistowskiej. Te pozasądowe egzekucje przeprowadzał specjalny szwadron egzekucyjny, dowodzony przez Henka Feldmajera, składający się głównie z holenderskich kolaborantów. W sumie w ramach odwetu zamordowano ponad pięćdziesięciu obywateli Holandii.
Druga wojna światowa zakończyła się w Europie ósmego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. W ciągu pięciu lat okupacji nazistowskiej Niemcy i ich holenderscy kolaboranci deportowali z Holandii około stu siedmiu tysięcy Żydów, większość do Auschwitz i Sobiboru, gdzie przeważająca większość z nich została zamordowana. Pociągi nie pędziły jedynie po stalowych torach, niosły je słowa, odbijające się echem w gazetach, przemówieniach i głosach płynących z radiowego eteru. Ludzie tacy jak Hermanus Reydon zatruwali dyskurs publiczny, gloryfikowali tyranię i pomagali stworzyć warunki do masowych mordów. Jego głos ucichł wprawdzie w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku, ale konsekwencje jego propagandy odbiły się echem aż w komorach gazowych. Dziękujemy za oglądanie kanału World History. Pamiętaj, aby polubić i zasubskrybować oraz kliknąć dzwoneczek, aby nie przegapić naszych kolejnych odcinków. Dziękujemy i do zobaczenia następnym razem na kanale.